Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Ciekawski żołądź i jego wielkie marzenie. W głębi pradawnego lasu, gdzie mech pachniał jak mokry chleb, a korzenie drzew splatały się jak dłonie przyjaciół, leżał maleńki żołądź. Był tak mały, że wiewiórki omijały go wzrokiem, woląc grubsze i dorodniejsze. Ale ten właśnie żołądź, choć z pozoru niczym się nie wyróżniał, miał w sobie coś niezwykłego. Marzenie. Ja nie chcę być tylko przekąską, szeptał sam do siebie, kiedy nocą księżyc zaglądał mu w skorupkę. Ja chcę urosnąć aż do chmur. Chcę być największym dębem, jaki kiedykolwiek widział ten las. Sąsiednie żołędzie śmiały się cicho, jakby ktoś postawił wiatrak na polu i pozwolił mu śpiewać. Taki maleńki, a marzy o chmurach, mruczały. Lepiej przyzwyczaj się do bycia przekąską dla sroki albo obiadem dla wiewiórki. Ale ciekawski żołądź nie dawał się zrazić. Był uparty jak kropla wody, która dzień po dniu drąży kamień. Wciąż powtarzał swoje marzenie, aż brzmiało ono w jego wnętrzu jak echo. Zima przyszła sroga, śnieg przykrył las puszystym płaszczem, a wiatr wył tak, jakby chciał potargać cały świat. Wiewiórki buszowały w poszukiwaniu zapasów. Ptaki skubały to, co zostało, a maleńki żołądź trwał, przytulony do ziemi, jakby w objęciach matki. Gdy inni marzli i cichli, on powtarzał cicho swoje zaklęcie. Przetrwam, bo marzenie daje siłę. I kiedy wiosną pierwsze promienie słońca dotknęły lasu, żołądź poczuł w sobie ruch. Najpierw jak łaskotanie, potem jak łagodny nacisk. Maleńki korzonek wysunął się z jego wnętrza niczym nieśmiały języczek próbujący liznąć ziemię. Potem pojawił się pęd, który przebijał ściółkę, rozpychając się łokciami wśród traw. Patrzcie, patrzcie, on naprawdę kiełkuje! Zaszumiały mech i liście. Może wcale nie jest taki zwyczajny. Ale droga do chmur była długa. Każdy dzień przynosił nowe przeszkody. Deszcze, które chciały zalać młodziutki kiełek, ślimaki, które podpełzały z apetytem, wiatr, co próbował złamać jego delikatną łodyżkę. A jednak żołądź, już teraz mała sadzonka, trwał.
Ja się nie poddam, mówił w sobie, bo marzenia rosną razem ze mną. Lata mijały. Z małej sadzonki wyrósł smukły dębik. Jego gałązki były cienkie, jak dziecięce ramiona, ale z każdym rokiem nabierały siły. Ptaki zaczęły siadać na jego gałązkach, choć czasem zrzucały mu na głowę piórka, a czasem coś mniej przyjemnego. Sarenki ocierały się o jego pień, a zające skubały młode listki. I znów pojawiały się chwile zwątpienia. Czy naprawdę uda mi się sięgnąć nieba? Pytał siebie w czasie burzy, kiedy pioruny biły tak blisko, że ziemia drżała. Czy nie złamie się jak patyk? Ale wtedy przypominał sobie, że nawet największy dąb był kiedyś żołędziem. I w tym wspomnieniu znajdował siłę. Każdy rok dodawał mu centymetrów, każdy sezon przynosił nowe doświadczenia. Słońce uczyło go, jak pić światło, deszcz, jak gasić pragnienie, wiatr, jak się nie złamać, tylko tańczyć, a czas, jak cierpliwie czekać, bo wzrost nie dzieje się w jeden dzień. I tak po wielu latach ciekawski żołądź, który kiedyś mieścił się w dłoni, stał się potężnym dębem. Jego pień był gruby jak wieża, a konary rozpościerały się szeroko niczym ramiona gotowe objąć cały las. Ptaki wiły gniazda w jego gałęziach, wiewiórki urządzały w nich swoje spiżarnie, a dzieci z pobliskiej wioski przychodziły w upalne dni siadać w cieniu jego liści. A więc to tak smakuje spełnione marzenie, szumiał dąb, gdy wiatr grał na jego liściach niczym na harfie. Zaczynasz maleńki, ale jeśli wierzysz, jeśli wytrwasz, to możesz sięgnąć nieba. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki. Nawet najmniejsze początki mogą prowadzić do wielkich rzeczy, jeśli tylko uwierzycie w siebie i będziecie cierpliwie pielęgnować swoje marzenia. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu, podzielenie się opinią na temat historyjki w komentarzu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia!